Symulator najdłuższej trasy rowerowej w Polsce, Green Velo, dwa symulatory lotnicze oraz urządzenie do badania DNA. To tylko niektóre atrakcje, które przez najbliższe dni czekają zwiedzających Pawilon Polski na wystawie światowej Expo 2015. W Mediolanie trwa Tydzień Polski Wschodniej. Głównym wydarzeniem była konferencja, podczas której zaprezentowano potencjał 5 województw objętych programem operacyjnym Polska Wschodnia.
Dotychczas budowaliśmy innowacyjną gospodarkę. Troszeczkę naśladowaliśmy świat, sprowadzaliśmy technologie, linie produkcyjne, nowe maszyny, także fachowców do Polski. Teraz chcemy pokazać światu, że mamy swoją myśl technologiczną, czyli że będziemy komercjalizować prace badawczo-rozwojowe w gospodarce i realizować najbardziej innowacyjne przedsięwzięcia. I to po pierwsze chcemy pokazać, a po drugie chcemy zaprosić inwestorów z zagranicy z najbardziej innowacyjnymi przedsięwzięciami, takich, którzy chcieliby swoje agendy badawcze komercjalizować w Polsce i w polskiej gospodarce do współpracy.
Przedstawiciele poszczególnych województw dyskutowali na temat konkurencyjności sektora usług biznesowych, sektora lotniczego, spożywczego, meblowego oraz maszynowo-metalowego.
W czterech regionach Polski Wschodniej mamy najwyższy dopuszczalny poziom pomocy publicznej, a mianowicie do 50% zainwestowanych środków, co jest i będzie w najbliższym czasie moim zdaniem magnesem przyciągającym kapitał.
Mocne uczelnie, Łazik Marsjański, który wygrywa już po raz kolejny wybory ogólnoświatowe, powstał na Politechnice Białostockiej.
Chcemy pokazać te inwestycje w infrastrukturę i w ludzi, które zostały dokonane, a także możliwości wykorzystania tych inwestycji, tak żeby wiedzieć, że te bramy Unii Europejskiej są miejscem, w którym można dobrze zarobić i dobrze dać ludziom zarobić.
Potencjał, który mamy, ulokujemy w młodych ludziach, pobudzając inicjatywę, zachęcając do kształcenia się w Świętokrzyskim i pozostania w Świętokrzyskim.
Właściwie każdy samolot pasażerski większy, który lata, ma w sobie jakieś elementy produkowane na Podkarpaciu czy w ogóle w ramach klastra Dolina Lotnicza.
Ministrowie oraz marszałkowie odwiedzili również wystawę światową Expo 2015. Ich uwagę przykuła nie tylko konstrukcja polskiego pawilonu, ale również czekające w nim atrakcje. Obchody Tygodnia Polski Wschodniej uświetnił występ polskiej mezzosopranistki Alicji Węgorzewskiej, która zaprezentowała monodram Diva for Rent.
Posso far finta di star bene, ma mi manchi.
Koncertowi towarzyszyła wystawa prac Rafała Olbińskiego, czyli słynnego polskiego malarza i twórcy plakatów. Ogromne zainteresowanie zwiedzających Expo wzbudził też występ pochodzącej z Białegostoku formacji tanecznej Fair Play Crew oraz pokaz kulinarny słynnego szefa kuchni Karola Okrasy. Polska Wschodnia na pewno pozostanie na długo w pamięci zwiedzających Expo 2015 w Mediolanie.